Twoje ciało potrafi zrobić tyle, na ile pozwoli mu twój umysł. Dlatego podczas procesu treningowego powinieneś bądź powinnaś zajmować się swoją głową. Pamiętaj, że trening i dieta to czubek góry lodowej. Na treningu spędzasz tylko godzinę bądź półtorej do trzech, czterech razy w tygodniu. Na przygotowywanie posiłków powinieneś bądź powinnaś spędzać około trzydziestu minut raz na dwa, trzy dni. Natomiast przez kolejne godziny to, jakie masz dialogi wewnętrzne, to, jakie masz myślenie na temat tego, co robisz, to, jakie masz przekonania, to, z jakim wewnętrznym nastawieniem podchodzisz do, do treningu, do diety, do swojej przemiany, której chcesz dokonać, czy, czy, czy chcesz schudnąć, czy chcesz się wyrzeźbić, czy chcesz nabrać masy mięśniowej, czy chcesz totalnie zmienić wygląd swojego ciała, to właśnie, mm, to właśnie to decyduje o sukcesie twoim, twoim sukcesie, jeżeli chodzi o zmianę sylwetki. Ostatnio pokazywałam mój trening w terenie, który odbywał się w deszczu i niezbyt przyjemnych warunkach. Ja przez kilka lat trenowałam w różnych warunkach, w różnych okolicznościach zewnętrznych. To były zaspy, to śniegowe, to właśnie były też upały. No, ka- każda możliwa pogoda, <laughs> jaka tylko może być. I to nie dlatego, że ja jestem jakąś masochistką czy sadystką, tylko to jest tresowanie swojego umysłu i swojego ciała. To jest pokazywanie sobie, przede wszystkim swojemu obrazowi siebie, swojemu temu wewnętrznemu obrazowi siebie, że nie jestem bezradny bądź bezradna wobec okoliczności, że jakby potrafię sięgnąć po swoje, że bez względu na warunki, które panują dookoła, nie zwracam na nie uwagi, tylko robię swoją robotę. Ponieważ muszę cię zmartwić, ale nie nabierzesz pewności siebie czy odporności psychicznej przez tylko głasku, głasku, głaskanie, mówienie sobie komplementów. To jest oczywiście ważne. Natomiast jeżeli nie pokonasz tego w sposób fizyczny, tych wewnętrznych głosów, które ci mówią, że jesteś beznadziejny, że jesteś gruby, że nigdy ci się nie uda, że po co ci to i te inne rzeczy, którymi karmiłeś bądź karmiłaś swój umysł przez wiele, wiele lat, bądź karmili go inni ludzie w zdecydowanej większości, no, no to sorry, ale nie ma szans na jakąś trwałą transformację. Jeżeli będziesz skupiać się tylko i wyłącznie na kolejnej diecie, kolejnej rozpisce dietetycznej, kolejnej rozpisce treningowej i myślisz, że to cię zbawi, to tak jak powtarzam to już od wielu, wielu, wielu miesięcy i lat, no to no kurwa, no nie zbawi cię to. Bo kurwa, za, za przeproszeniem, ile już diet zastosowałeś bądź zastosowałaś? Ile treningów, ile trenerów personalnych przeleciałeś bądź przeleciałaś? Nie chodzi mi o takie przelecenie. I zobacz, czy te efekty były trwałe, czy to coś zmieniło w twoim życiu, czy to jest tak, że nie możesz żyć bez treningu i nie możesz żyć bez zdrowego odżywiania. Jeżeli tak nie jest, no to To znaczy, że trzeba zmienić podejście. Ale przede wszystkim to podejście bierze się z ciebie, z twojego obrazu siebie, z twoich wewnętrznych przekonań. To jest praca nad swoim wewnętrznym obrazem siebie, to jest praca nad dialogiem wewnętrznym, gdzie twój umysł cały czas opowiada sobie rzeczywistość i tworzy scenariusze twojego życia, bo twoje ciało czy twoja sylwetka jest tylko i wyłącznie skutkiem ubocznym twojego charakteru, twoich nawyków, twojego obrazu siebie, twoich dialogów wewnętrznych, tego jak do siebie mówisz, tego jakie masz przekonania, tego jaki masz obraz siebie. Mówiłam o tym w filmie pod tytułem Mentalny Grubas. I nie jest to jakby mentalny grubas. To nie jest obraz siebie, który dotyczy tylko i wyłącznie osób z nadwagą, oczywiście też osób z nadwagą i otyłością, natomiast mentalnym grubasem może być często, bardzo często są osoby naprawdę szczupłe. Dlatego pamiętaj, że ciało jest skutkiem ubocznym przede wszystkim twojego charakteru, a to twój charakter buduje twoje życie. Dlatego przestań kupować kolejne rozpiski dietetyczne, przestań kupować kolejne suplementy, przestań oczekiwać cudu, zmiany swojego ciała, swojej sylwetki poprzez takie metody, ponieważ one są tylko i wyłącznie uzupełnieniem tego, co robisz na co dzień, natomiast to ma wynikać z twojej tożsamości, z twojego charakteru. I jeżeli dalej będziesz podchodzić do diety bądź treningu na zasadzie mm, przygody życia na parę tygodni bądź miesięcy, no to nic z tego nie będzie. Nie zbudujesz po prostu niczego trwałego, nie zbudujesz trwałego stylu życia. Jak zmienić ten styl życia, no to uczę na moim treningu transformacji, który trwa dwanaście tygodni oraz na moim treningu wygrywania, który trwa sześć tygodni. Natomiast trening wygrywania jest już dla osób bardziej też zaawansowanych treningowo i takich, które nie tylko chcą schudnąć i wyjść z błędnego koła odchudzania. To jest dla takich osób, które już gdzieś tam znają siebie, znają swój organizm, wiedzą, jakie mają możliwości, natomiast chcą już tak bardziej precyzyjnie popracować nad obrazem siebie. Do każdego treningu jest oczywiście kwalifikacja, bo to nie są programy dla każdego, więc musimy ze sobą porozmawiać, <laughs> czy na pewno kwalifikujesz się do moich programów. Jeżeli masz ochotę, możesz dołączyć. A tymczasem pamiętaj, że twoje ciało zrobi tylko tyle, na ile pozwoli mu twój umysł. Jeżeli będziesz chcieć dołączyć do któregoś z moich programów, to oczywiście zapraszam Cię na rozmowę kwalifikacyjną. Możesz napisać do mnie maila, napisać do mnie wiadomość, gdzie znajdziesz moje, moje dane kontaktowe pod tym filmem. Porozmawiamy, zobaczymy, czy się kwalifikujesz, zobaczymy, do którego programu i co. No i tyle. I będziemy zmieniać, będziemy pracować nad Twoim obrazem siebie. <laughs> Dobra, pozdrawiam Cię serdecznie. Widzimy się w kolejnym wideo.